Lexy wypowiedziała się w krytyczny sposób na temat mężczyzn i przytoczyła dosyć ciekawą historię, którą następnie skomentowała inna influencerka, Fagata. Dzisiaj wspólnie obejrzymy obydwa materiały pań, a ja je skomentuję. A uwierzcie mi, jest co komentować, bo podejście Lexy jest moim zdaniem lekko mówiąc odklejone, ale to rozwinę zaraz. Zapraszam na film.
Okej, szybkie story time sprzed dwóch minut, nie? Ja wychodzę ze swojego samochodu, obładowana jak nie wiem co. Tu wielka torba ciężka, tu jeszcze trzymam siatkę, plecak, tu kolejne dwie torby, karton, nie? Idę obładowana, ledwo idę, przysięgam, było tak ciężko, że ja musiałam robić przerwy e, na ławce, żeby, żeby po prostu dojść do, do, do mieszkania, nie?
Pierwsze co, to zastanawia mnie, po co tyle rzeczy chciała zabrać naraz, skoro ledwo umiała to unieść. Nie lepiej zrobić na przykład dwa kursy między samochodem a mieszkaniem? Tym bardziej, że sama przyznała, że wzięła za dużo, bo musiała robić nawet przerwy na ławce na odpoczynek. Więc już na samym początku tej historii jest coś nie tak.
Idę, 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 za mną idzie mężczyzna. Dorosły, zdrowy mężczyzna. I on nic, on nic, i patrzy się na mnie, ale nic, nic nie zaproponował pomoc. Okej, dobra. Rozumiem, są inne czasy, mężczyźni już niekoniecznie są tacy męscy, <laughs> jakby się to oczekiwało.
Najprościej mówiąc, wystarczyło się odezwać do tego faceta, czy mógłby mi pan pomóc zanieść te torby do mieszkania, które jest tutaj niedaleko? No chyba prościej się nie dało rozwiązać tej sytuacji. Ale wiadomo, trzeba ukręcić gówno dramę na pół internetu, że mężczyźni nie są męscy, bo nie chcą pomagać przypadkowo napotkanym kobietom taszczyć zakupy do ich mieszkania, bo tym nie chciało się zrobić dwóch kursów.
W każdym razie dobra, idę, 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 a on sobie spacerkiem za mną idzie pięknie, ja dyszę, ledwo idę, naprawdę, ja nie wiem, może ja powinnam była się go spytać po prostu bezpośrednio, przepraszam, może mi pan pomóc, nie wiem, ja się trochę wstydziłam też, nie?
Najprościej mówiąc, tak powinnaś się go spytać, czy pomoże ci w dźwiganiu tych toreb. Nie możesz oczekiwać od innych osób, tym bardziej kompletnie losowego ziomka, którego nie znasz, że ten ci pomoże. Inna sytuacja, jakby to był jakiś znajomy, czy na przykład sąsiad, który cię zna i z którym się mijasz na co dzień. Ale w sytuacji takiej, jak przedstawiasz, że wręcz wymagasz pomocy od tego nieznajomego i na tej zasadzie oceniasz to, czy on jest męski, czy też nie, to moim zdaniem coś tutaj jest nie halo. Jeszcze jedna rzecz jest dla mnie dziwna, że ona zabrała te wszystkie torby i z góry założyła, że ktoś jej po drodze z tym pomoże. No problemy odklejonych influ.
W każdym razie on idzie za mną spacerkiem, podchodzę pod drzwi, wpisuję kod, ledwo wpisuję ten kod, a on stoi za mną. On w ogóle całe osiedle przyszedł za mną, ja przez chwilę nawet myślałam, że to jest jakiś stalker albo jakiś morderca, trochę się obsrałam.
Z jednej strony oczekuje pomocy od kompletnie nieznajomej osoby, ale z drugiej strony zakłada, że może to być jakiś stalker, a być może nawet morderca. I później ludzie się dziwią, że nie ma takich reakcji w społeczeństwie jak pomoc drugiej osobie. Ja rozumiem, że będą osoby, które powiedzą, no ale przecież dobre wychowanie polega na tym, żeby właśnie takiej osobie pomóc. Tylko jak widzicie takie podejście kobiet,
Ja przez Chwilę nawet myślałam, że to jest jakiś stalker albo jakiś morderca. Trochę się obsrałam.
To raczej to w tym nie pomaga. W sensie społecznie na większą skalę ona daje znać, że kobiety z reguły źle postrzegają mężczyzn i co drugi to według nich jakiś zwyrol. Tutaj temat pewnie na oddzielny film, ale myślę, że w jakimś stopniu ma to wpływ na takie relacje społeczne.
W każdym razie wpisuję kod, a on stoi za mną. Nawet nie poszedł do drzwi, żeby chociaż otworzyć mi drzwi. Tylko stoi, aż ja wpiszę kod i jeszcze pójdę otworzyć. No, nie no, trzymaj tam je ludzie. Nie no, trzymaj tam je ludzie, do jasnej cholery, co to ma być?
Jeżeli sytuacja rzeczywiście była taka, że właściwie wchodzą do tego samego budynku, to ten facet mógł jej te drzwi z takiej czystej empatii po prostu otworzyć. Ogólnie cały problem w tej dramie wydaje mi się, że polega raczej na braku komunikacji. Lexy zakłada, że facet powinien jej pomóc, a gościu pewnie myślał, że skoro kobieta o nic go nie prosi, to tej pomocy nie oczekuje. Myślę, że to jest częsty problem w relacjach damsko-męskich. Może będzie to głupie, że wypowiem się za wszystkich mężczyzn, ale do nas facetów trzeba mówić bezpośrednio i ciężko nam odczytywać mowę ciała, jakieś gesty i tego typu rzeczy. W skrócie, jak wy kobiety nam czegoś nie powiecie, to my mężczyźni raczej się tego nie domyślimy. Oczywiście nie każdy facet może się zgadzać z moją opinią, ale czytając komentarze na Xie czy komentarze na YouTube, to duża część mężczyzn o tym właśnie pisała.
Nie bądźcie jak ten mężczyzna, okej? Jak widzicie słabszą osobę, jak ktoś, nie wiem, dźwiga jakieś rzeczy, the fuck, pomóżcie tej osobie, shit! Especially if you're a man, the fuck?
Albo możecie zrobić dwa kursy z tymi torbami lub po prostu zapytać o pomoc i korona z głowy wam nie spadnie.
Matko, nie no. Ja, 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 wiecie, no trzymam te rzeczy, nie mogę otworzyć tych, tych drzwi, ja mówię, e, przepraszam, mógłby pan otworzyć drzwi? A on, o tak, tak, tak. The fuck?
Czyli koniec końców wystarczyło po prostu spytać i gościu jednak pomógł. No widzisz, nie było to takie trudne. Następnym razem polecam jednak mierzyć siły na zamiary i jeżeli coś jest ciężkie do zabrania, to zawsze można zrobić dwa kursy, a nie nagrywać filmy do sieci i generalizować, jacy to mężczyźni w dzisiejszych czasach są niemęscy.
Rozumiem, są inne czasy, mężczyźni już niekoniecznie są tacy męscy.
Z drugiej strony rozumiem, że jakoś tak społecznie przyjęło się, że facet w takich sytuacjach powinien pomagać, tylko że przez takie słowa
Ja przez chwilę nawet myślałam, że to jest jakiś stalker albo jakiś morderca.
raczej coraz większa część mężczyzn nie chce mieszać się w nie swoje sprawy, żeby zaraz nie zostać właśnie w taki sposób ocenionym jako jakiś stalker, morderca czy zwyrol, który podbija do obcej kobiety. Podsumowując, najlepszą opcją w takiej sytuacji jest moim zdaniem po prostu zapytać o pomoc. Nie wiadomo, czy taka osoba, która niesie jakieś zakupy, oczekuje tej pomocy, czy może wręcz przeciwnie, nie chce, by ktoś dotykał jej rzeczy, bo boi się, że mogą zostać one uszkodzone, czy na przykład skradzione. Tutaj możemy się tylko domyślać, więc ostatecznie lepiej po prostu zadać pytanie i temat rozwiązany.
It's so simple.
Na to wideo Lexy odpowiedziała Fagata, która zaczęła ją bronić.
Moja przyjaciółka Lexy wstawiła na story taki filmik o tym, że mężczyzna nie pomógł jej wnieść zakupów. Ona była bardzo obładowana, nie dawała sobie rady, facet to widział i jej nie pomógł.
No i ktoś to zreuploadował na TikToka i oczywiście komentarze. Feministka niech sobie sama radzi. E, tak bardzo chcą być niezależne, silne kobiety. Niech sobie same wnoszą. Jakbym do niej podszedł, to by mnie potem oskarżyła o coś.
Co do tych komentarzy, to nigdy nie wiadomo, jak zareaguje druga osoba. Tutaj wyświetlają się przed wami historie internautów, które chyba nie do końca poszły po ich myśli. Jak coś, to sobie zastopujcie i przeczytajcie.
Pierwsze, ja nie wiem, jak ty wyglądasz i w jaki sposób ty pytasz się kobiet o to, czy im pomóc, ale no, myślę, że jakbyś normalnie spytał, to nikt by, <laughs> nikt by nie dzwonił na policję.
Okej, zgadzam się, ale w drugą stronę działa to tak samo i gdyby Lexy spytała tego gościa o pomoc, to ten raczej też by nie odmówił, o czym zresztą sama powiedziała na końcu swojego filmu.
E, przepraszam, mógłby pan otworzyć drzwi? A on, o tak, tak, tak.
Więc równie dobrze to ona mogła zapytać o pomoc, skoro tej pomocy oczekiwała.
Druga kwestia. A co jeżeli Lexy nie jest silną, niezależną kobietą? Oczywiście jest, ale mówię, co jeżeli nie? Ona jest też tradycjonalistką. Bardzo chciałaby mieć rodzinę, dzieci. Uważa, że wiecie, rola męża to bycie silnym mężczyzną, rola faceta to bycie silnym mężczyzną, mężem. To to czego ona chce. No i teraz jaką masz wymówkę?
Tylko za przeproszeniem, co mnie obchodzi, czego ona chce i jaka jest prywatnie, skoro mówimy o sytuacji dwójki osób kompletnie się nieznających.
Kiedyś mężczyźni gołymi rękoma budowali domy, a teraz robią podcasty i kłócą się z dziewczynkami na TikToku o to, że nie, nie pomogą jej wnieść zakupy.
Zaskoczę cię, ale mężczyźni dalej budują domy i w sektorze budowlanym stanowią aż dziewięćdziesiąt procent. Ogólnie to nie wchodziłbym w tematy feminizmu, jeżeli chodzi o tą akurat konkretną sytuację. Zresztą feminizm i fagata, która prowadzi działalność na niebieskiej platformie, to mi się jakoś gryzie. Moim zdaniem całą sytuację szło rozwiązać w bardzo prosty sposób. Lexy mogła o tą pomoc poprosić i prawdopodobnie by ją otrzymała.
E, przepraszam, mógłby pan otworzyć drzwi? A on, o tak, tak, tak.
Wystarczy nauczyć się komunikować swoje myśli, prośby czy oczekiwania wobec innych osób. Nikt nie jest profesorem Charlesem Xavierem z X-Menów i nie umie czytać w czyichś myślach.
You can stop trying to read my mind, sugar.
No sorry, ale tak to nie działa. Następnym razem po prostu zapytaj o tę pomoc, a nie oczekuj, że ktoś się domyśli, o co ci chodzi. A ja nie będę z wami bawił się w domysły i odsyłam was do mojego ostatniego większego filmu na temat TikTokowych live'ów promocyjnych. Kliknij w odnośnik, by przejść do filmu.